Co masz dzisiaj na sobie? Zaczniemy od podstaw.
Uwaga, ym, dzisiaj mam na sobie projekt y, moich przyjaciółek, firma y, młodych projektantek Sacrum. Sukienkę uszytą specjalnie na moje urodziny, więc y, akurat taka autopromocja trochę. No i taka jest y, szyta na szybko, ale ładna.
Poza tym jeszcze co masz? Konwersy i...
Wersję i torebkę Ani Kuczyńskiej.
No to, no to tak przewaga jest projektantów jednak. Często ci się tak zdarza? Kupować u nich?
Wydaje mi się, że y, najczęściej chodzę w ubraniach, które szyją dziewczyny, bo po pierwsze one są proste, bez żadnych zbędnych wzorów, a poza tym no, y, jest bardziej tak, jak ja chcę, a nie, nie muszę chodzić po, po milionie sklepów, żeby dostać to, co chcę. Bo mogę im powiedzieć, żeby było bardziej tak, a one mi coś zaproponują i to jest fajne.
A powiesz mniej więcej, jakie są ceny takich projektów robionych na zamówienie?
Y, to one mają takie ceny mniej więcej od trzystu do ośmiuset złotych, tak, w takim to jest przedziale mniej więcej.
No to, to są takie ceny wcale nie aż takie niskie. Powiedz, zdarzyło ci się kiedyś zaszaleć, tak naprawdę wydać sporo na ciuchy?
Nie, ponieważ mi jest szkoda kasy i one, te ciuchy są drogie, ponieważ materiały, z których one szyją, są bardzo drogie, a do tego trzeba jeszcze to uszyć i no i muszą jeszcze coś zarobić, bo to jednak jest to, co chcą, one chcą robić w przyszłości.
A powiedz, gdzie wyszukujesz ubrania, jak już robisz zakupy?
Wyszukuję chyba w internecie głównie. Uwielbiam H and M, ponieważ w H and M można znaleźć zwykłą, prostą, czarną bluzkę, bez właśnie wzorów i koronek i kratek. W internecie myślę, że showroom to jest takie miejsce, gdzie można poszukać, a nawet jeżeli nie znaleźć dokładnie to, czego się szuka, to tak przynajmniej kierunek.
To jeszcze może wymienię rzecz, której na lato szukasz. Masz jakiś już plan?
Tak, chcę sobie kupić takie y, buty do śmigania. Y, jakieś takie New Balance albo Nike właśnie szukam. Tylko że szukam w fioletowym kolorze i nigdzie nie mogę znaleźć, więc teraz internet i szukam.
Chcecie zobaczyć, jak ubiera się polska ulica? Oglądajcie Street Fashion i subskrybujcie nasz kanał na YouTube.